Halo?
E, Halo, dzień dobry. Z tej strony Teodor e, Motyka. E, Wie pan co, bo ja tam przesłałem tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, e, bo dostałem ten numer od pana Adama Majewskiego e, z działu finansowego.
Tak, zgadza, zgadza się.
E, I, i chciałem się dowiedzieć, e, czy to doszło.
No właśnie w tym to nie doszło właśnie i nie wiem, co tam się dzieje, bo kurczę, ten przelew nie przyszedł, ani nie mam nic dalej, a poszedł natychmiastowy.
No dobra, no to będę musiał niestety do banku mm, dzwonić.
Jutro też będę w banku, jutro z rana, więc też zapytam, o co chodzi. Nie wiem, ani na Revolucie, kurczę, przelewy nie przychodzą, są zwracane. Nie wiem, może jutro rano dopiero dojdzie, nie wiem. Może po prostu już jest po zaksięgowaniu czy coś i może dopiero jutro rano po prostu dojdzie. Nie mam pojęcia, naprawdę też się denerwuję i kurczę nie wiem, o co chodzi, bo cały czas przelewy idą i są zwracane z Revoluta, teraz do Millennium znowu też nie przychodzi przelew, kurczę, nie wiem, o co chodzi. Naprawdę.
Mhm. A, bo, a to je, jeszcze jedno, jeszcze jedno pytanie, bo tam e, rozmawiałem właśnie z tym e, tam Adamem Majewskim i w sumie to on, on mówi, że to fajna, fajna robota, taki, taki ten księgowy.
Dziwne. Tak?
Jak pan dostał tą pracę? Bo, bo może ja też bym chciał, bo to chyba dużej filozofii nie ma, nie?
No nie, no oczywiście, że nie ma, no. A pan teraz y, wysłał pieniążki w jakiej, w sensie, w jakiej sprawie?
Mm, Znaczy na, na inwestycje Estel Technologies, czy coś takiego jakoś tak.
Tak. Aha.
Estel T, T, T.
Na inwestycje, no to czyli pan zaczyna już.
No zaczynam, tak. Zaczynam.
No to bardzo fajna sprawa, oczywiście, jak najbardziej, no to jest inwestycja, no się opłaca, nie? Idzie do przodu cały czas, czym większe pieniążki, tym większa, tym większa inwestycja, tym większe pieniążki, dla pana wiadomo, nie?
Mhm.
A pan odpala robota, czy na KuCoinie tam na giełdzie działa? Będzie działać?
To, to znaczy jeszcze, jeszcze taki niezdecydowany, wie pan, jestem jeszcze, jeszcze niezdecydowany, no zobaczymy, no jak, jak to będzie, no trochę się boję, tak też.
No robot, robot fajna, robot fajna sprawa, nie? Nie ma się co bać, no to nie są duże pieniądze, a, a tylko zyski, nie?
No, mam nadzieję. Ale to tylko, tylko zyski? To, to nie może być.
No nie, no wiadomo, tam no dziesięć, wiadomo, no osiem na dziesięć transakcji są pozytywne, nie? To wiadomo, że to robot, to robot działa, nie? To on większość, większość transakcji wysyła na plus, wiadomo, nie? Tam osiem, osiem na dziesięć transakcji ma pozytywnych, więc no pan nie straci raczej, jak pan odpali robota, więc nie ma takiej opcji, że...
Pan te, pan, pan też, pan, pan też rozumiem, że inwestuje, nie?
Tak, tak, zgadza się.
No, no, to, no to już bardziej spokojny jestem. No dobrze, to czekamy, czekamy do jutra w takim razie.
Nie, to już wszystko,
Jak coś, to, to pozwolę sobie zadzwonić.
wszystko, wszystko legalne, platforma jest legalna, ta firma obraca takimi pieniążkami, że naprawdę te pieniążki, które pan zainwestuje, to dla nich są grosze, więc proszę się nie obawiać.
Mhm. Dobrze, no jak, jak, jak coś, to, to już...
No. Ja jutro dam panu znać, bo będę też w banku, zobaczę, o co chodzi z tymi przelewami, ja będziemy w kontakcie.
Dobrze. Dobrze. Dobrze, bo to tylko, tylko ode mnie nie, nie, nie doszło, czy, czy od innych też?
Nie, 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 to, to już, to już od piątku tak jest. Najpierw na Revoluta szły przelewy i też były zwracane. Nie wiadomo, coś tu z aplikacją, kurczę, teraz wysłał natychmiastowy i co pisało, że poszło, że powinno iść w ile? Co na, co na aplikacji tam pisze na banku? Widział pan tam też?
Jeszcze raz, jeszcze raz. Jakby pan...
Mówię, czy co tam pisze, w ile powinien przelew pójść? Pisało? Kiedy dotrze? Cokolwiek?
Nie, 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 nie zwróciłem uwagi.
No właśnie.
Może, może pisało, ale nie, nie zwróciłem uwagi.
No to niech pan, to niech pan, niech pan sprawdzi dokładnie i może tam pisze po prostu, że dojdzie jutro czy coś, może już jest po prostu za późno czy coś, nie wiadomo.
Mhm.
Czasem to z jednego do innego banku nie idzie od razu, nie?
Rozumiem.
Nawet natychmiastowe to może dojść jutro.
Rozumiem. Rozumiem. No dobrze, dobrze, to dziękuję w takim razie i dobranoc.
Czasem tak jest, nie? Dobranoc. Halo?
Dzień dobry, z tej strony Teodor Motyka. Rozmawialiśmy.
<laughs> Tak?
Znaczy, z czego się pan śmieje?
No nie, przepraszam, to nie tutaj. Tutaj coś innego. Tak, proszę mówić.
To e, miesiąc temu rozmawialiśmy, bo tutaj na pana konto tam poszła wpłata.
<clears throat>
Pamięta pan może?
Tak, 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 tak. Tak, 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 zgadza się.
Nadal pan przyjmuje te wpłaty?
To znaczy, no tak, tak, jak najbardziej, ale to musi pan tam się kontaktować z działem, z działem finansów, nie? Tam z Jakubem albo...
Dobra, to inaczej. Edward Gierek, grupa niedlascamu kropka p l. Zrobimy giełdowe oszustwa inwestycyjne i pan jest no, generalnie oszustem. A właściwie, a właściwie pan pierze pieniądze.
O,
Przez pana konto oszuści przepychają pieniądze. Pan służy, naprawdę, pan służy oszustom.
Naprawdę? To nie wiedziałem.
Pan służy oszustom, żeby zataić ślady. Właśnie przed chwilką o godzinie dziewiętnastej była premiera na naszym kanale na YouTube, może sobie pan zobaczyć, z panem, który robi dokładnie, robił dokładnie to samo, co, co pan.
Aha.
Niech pan sobie zobaczy. Wejdzie na kanał Nie dla scamu.
A to ja nie wiedziałem o tym. Ja rozumiem, że ja nie wiedziałem o tym po prostu.
No dobrze, ale y, niech mi pan y, wytłumaczy, tak? Tak? Zapytam się dokładnie tak samo, y, jak tego pana, z którym był ten film.
Okej.
E, Założę się, że było tak. Albo pan znalazł tą pracę na jakimś WhatsAppie, Telegramie, e, czy tam Facebooku, albo, albo ta praca sama pana niby tam znalazła.
No tak, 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 zgadza.
E, praca polega na czymś takim, że daje pan swój numer konta rzekomej firmie.
No tak, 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 zgadza się.
E, wpłaty są, wpłaty są od ludzi e, i pan dostaje jakiś, jakiś tam numer kryptoportfela czy, czy coś takiego, na który pan przy pomocy Binance, czy tam KuCoina, czy czegokolwiek innego przerzuca, przerzuca pieniądze.
No tak. Dokładnie. Tak. Tak, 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 dokładnie. Tak, zgadza się, zgadza się, zgadza się.
E, proszę pana, to nazywa się pranie pieniędzy. E, niech mi pan powie, no pan jest, pan jest księgowym, pan jest podawany jako księgowy dla...
No to nie wiedziałem, że to tak jest po prostu. Znaczy, no,
Mhm.
ja nie jestem <laughs> żaden księgowy, to było tak bardziej, że no.
Ja rozumiem, ja rozumiem, że pan, pan nie jest księgowym, tak? Natomiast e, ci oszuści podają pana jako księgowego. To pan jest jednym z osób, tak?
Aha.
I teraz tak, e, ja wpłacam, ja wpłacam do pana, e, pan to przeksięgowywuje e, i niech mi pan powie, jeżeli ja teraz, e,
No tak, tak, no. No. Znaczy, no mi teraz w tym momencie po prostu zablokowali wszystkie konta w banku, nie i właśnie też się dziwiłem czemu.
no, a nie, a nie zastanowiło pana? A nie zastanowiło pana dlaczego?
No właśnie zastanowiło mnie to bardzo, właśnie zastanowiło mnie to bardzo właśnie i do tej pory właśnie.
To już panu powiem dlaczego. Będzie pan miał nie lada problemy, naprawdę. Załóżmy, że ja wysłałem panu pieniądze. Pan je tam przeksięgował na konto, które, na adres kryptoportfela, który pan dostał od oszustów i ja zgłaszam pana na policję, bo ja wpłaciłem do pana. Jak pan udowodni, że chciałem, żeby pan wpłacił na tamten kryptoportfel?
Mam wiadomości i wszystko.
Ale od kogo? Ode mnie?
Nie, no to pana nie.
No właśnie.
A to pan sam płacił, no to co, no to co, co że pan płaci, no to co mi pan zrobi?
Nie, nie, nie rozumie pan. Ja, e, ja e, zostaję poinformowany przez oszusta, e, żebym wpłacił pieniądze do naszego księgowego, tak? Bo tak mówią oszuści.
Dobrze, ale ja, ja, ja na ten temat nic nie wiedziałem, że takie coś w ogóle się odbywa, no.
Ja rozumiem, ale ja panu uświadamiam problem.
To co ja mogę zrobić panu? Ja, no okej, no rozumiem, ale no co ja mogę zrobić w tym momencie? To mam mi zgłosić oszustwo, czy co?
Ale, ale wie pan co, ja tutaj dam, dam też kolegę, bo ja, ja nie mogę po prostu już po dzisiaj. Ben, wejdź, wejdź tutaj na, na chwilę.
Znaczy, no po prostu no nie rozumiem, o co chodzi, no. Ja nie jestem w ogóle, no zostałem oszukany tak samo jak pan, no to co ja mam zrobić, no.
Ale będzie pan musiał oddać te pieniądze.
No dobrze, no rozumiem.
Wszystkie, które przeszły przez pana konto.
No rozumiem, okej, no.
No ale rozumiem, że pan...
Rozumiem, że pan nie rozumie, y, jaka jest podstawa tego przestępstwa, tak?
No nie rozumiem, bo ja, <laughs> ja nie wiedziałem o tym, no to co ja mam panu poradzić, no ja jestem tak samo, ja jestem tak, ja jestem tak samo teraz w takiej sytuacji jak pan, więc nie rozumiem.
Znaczy nie, nie wiedza tutaj nie ma nic do rzeczy jakby, nie?
Tylko pan przed chwilą, na samym początku rozmowy pan powiedział, że y, nadal przyjmuje pan wpłaty. Tylko że mam się...
Nie, powiedziałem, że nie, nie, nie przyjmuję dalej wpłat, bo mi <laughs> zablokowali wszystkie konta w banku, więc jak mam przyjmować?
Kontaktować z... No, zapytałem.
No,
Dobrze, ja wiem.
Mogę...
ja wiem swoje.
No to proszę się skontaktować z bankiem i się dowiedzieć.
Między innymi, między innymi dzięki,
I naszej działalności za- zostały te konta zablokowane, tak panu powiem.
No domyślam się.
między innymi, dzięki, dzięki naszej, tylko,
No i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze, i bardzo dobrze.
Dzwonimy po to, żeby uświadamiać, bo sam pan powiedział,
że nie wie, nie wie pan, o co w ogóle chodzi, tak?
No to dobrze, dobrze, rozumiem, rozumiem, no dobrze, to dziękuję bardzo. Dzie, dzie, dziękuję bardzo w takim razie. Dziękuję, dziękuję. No nie wiem, no nie wiedziałem o tym, no dobrze mnie pan nie uświadomił, no bo sam się zastanawiałem, czemu te konta też poblokowali i w ogóle.
No nie wiem, wydaje mi się, że pan bardzo dobrze
Że wiedział, bo pan mówił, że firma jest legitna i że jak najbardziej wszystko jest.
oczywiście, że to
wszystko jest fajnie.
No bo tak, no bo tak było, tak było przekonywane na początku, ale do, do tej pory właśnie jak się...
Ale co przekonywali? Pan podał, a
ze strony, która y, dwa tygodnie czy miesiąc wcześniej była zrobiona. To to jest legalne?
to jest legalne, że firma chce, chce y, numer konta osoby prywatnej, a y, czy zna pan numer konta Aldi?
No ja nie wiedziałem o tym, no. No mi to po prostu wyglądało. Mi, no mi to wyglądało, ja potrzebowałem, proszę pana, ja potrzebowałem, nie.
Księgowego Aldi?
No właśnie. A zna pan numer konta księgowego w y, Ikei?
Ale serio?
<laughs> No nie, no proszę pana, no.
No właśnie.
No ale, ale niech, niech pan poda jeden biznes
Ja rozumiem, no ja rozumiem, o co chodzi.
Niech pan poda jeden biznes, jedną firmę, która w ten sposób postępuje. Taką normalną, legalną firmę, która przyjmuje na osobę prywatną, o, ta osoba konwertuje to do krypto.
to i wysyła gdzieś.
Proszę pana,
I niech pan poda przykład takiej.
Firmy jednej.
proszę pana, nie wiem, dopiero, dopiero wchodzę w rynek kryptowalut i w ogóle, więc ja nie wiedziałem.
Ale <laughs>
To, to nie jest rynek kryptowalut.
Proszę pana,
Nawet jeżeli pan założy pan, założy firmę swoją, nawet jednoosobową, nie ma, nie ma pan podstaw do używania rachunku prywatnego. Musi pan otworzyć drugi rachunek firmowy.
Mhm. No to ja nie wiedziałem o tym, no widzi pan.
Przecież każda firma,
przecież każda firma musi używać rachunku firmowego, bo w innym przypadku będzie oskarżona o pranie pieniędzy i nielegalny obrót środkami.
Mhm. No rozumiem, rozumiem.
no to nie trzeba być geniuszem, żeby, żeby
No niestety, no,
To, że tak powiem, sobie doczytam.
pisać w internecie.
no ja na tamtą chwilę, ja na tamtą, no, na tamten czas po prostu się nie, nie zastanawiałem nad tym, bo potrzebowałem po prostu pieniążków, rozumie pan.
Czemu tak?
No, nie za bardzo.
No <laughs> po prostu byłem w takiej sytuacji, że no, potrzebowałem pieniędzy, bo nie miałem co jeść i kurczę, no
no tylko tyle, no tylko tyle, że
No i co, zarobił pan?
nie zastanawiałem się po prostu w tamtej chwili. Proszę?
I zarobił pan?
No tak, no, tam z jednej transakcji no miałem tam jak, jakąś korzyść, tam sto złotych, no i to tyle, no.
Dokładnie, dokładnie to samo, to samo mówił, mówił ten pan, który dzisiaj był e, u nas głównym bohaterem.
No to widzi pan, no. Jak ludzi oszukują, no to nie moja wina.
Że też, że też, że też sto złotych.
No tak, nie pana wina, tylko e, niech pan jeszcze raz zrozumie.
To yy, ludzie
No ja rozumiem, rozumiem.
Ludzie zgłoszą się do pana, to pan będzie musiał oddawać te, te pieniądze, wszystkie te pieniądze, które przeszły przez pana konto.
No ja rozumiem, rozumiem, no ale no to, co ja mogę, mi te, mi te pieniądze po prostu, ja nie mam tych pieniędzy, mi te pieniądze zostały zablokowane i środki w ogóle, no nie ma tych, konta są zablokowane w banku i nie, nie ma tych środków.
Znaczy, ja nie byłem od początku.
Więc no,
Pan w ogóle rozumie, ten, jak działa to, w co pan wszedł, czy, czy raczej pan w ogóle tego nie
no rozumiem, no teraz, no te, teraz rozumiem, no ale co ja mogę, co ja mogę na tę chwilę teraz zrobić, no nie wiedziałem o tym, no. Dobrze, że pan mnie uświadomił.
No bo ja powiem szczerze, że jakieś takie mam dziwne odczucie, że, że pan sobie po prostu żarty stroi teraz.
No, <laughs> dlatego cię wezwałem.
Nie, nie, nie stroję. Czemu, czemu mam stroić sobie żarty? Nie rozumiem. Po prostu, no kurczę, no nie rozumiem, czego pan ode mnie oczekuje.
Nie wiem, takie mam odczucie, no tyle.
No ja zostałem po prostu tak samo oszukany jak pan, więc no nie rozumiem. Co ja mogę teraz na, na tę chwilę zrobić?
o analizę
No,
Oczekujemy jedynie, jedynie tyle o analizę swojego postępowania i żeby pan się nie wkopał dalej.
no ja już na pewno, no teraz to już na pewno będę, no teraz to już na pewno będę wiedział.
podobne, w podobne rzeczy. Wie pan co? Tak.
No dziękuję bardzo, że, że pan dzwoni.
Przez, przez trzy lata, przez
Przez trzy lata naszej działalności ja słyszałem wiele, teraz to już wiem, teraz to już wiem i
dużo ludzi wraca, że po raz
Ale pan, pan, pan zrozumie.
kolejny zostali oszukani.
w bardzo podobny sposób.
Pan, pan, pan zrozumie, jakby pan był w takiej sytuacji i nie miał naprawdę pieniążków do życia, środków, to nic jeść, to by pan się nie zastanawiał.
Niech mi pan wierzy, niech mi pan wierzy,
Jestem w bardzo podobnej sytuacji i jakoś do głowy mi to nie przyszło, a znaczy może i przyszło.
Znaczy ja po prostu nie wiedziałem o tym, po prostu chciałem, ja, ja szukałem teraz przez internet po prostu, jak to robić online i po prostu weszła taka opcja, nie zastanawiałem się, po prostu to była chwila, rozumiem pan.
yy, że szukanie pracy, tylko myślę.
Nie nam się będzie pan naprawdę tłumaczył, no ale to jest...
No bajka, zapraszamy, naprawdę.
Komu ja mam się tłumaczyć?
No, policji i sądowi będzie się pan tłumaczył, a nie nam. My, my tylko uświadamiamy ludzi, tak? I, i ścigamy, ścigamy oszustwa internetowe i dlatego właśnie został pan e, Zostały panu konta poblokowane.
Kowane między innymi.
Ale ja jestem, ja jestem oszukany, rozumie pan?
Ale nie jest pan oszukany, bo jest
No,
Pan księgowym, pan prał.
ale ja nie wiedziałem, że, ja nie wiedziałem, że takie coś ma miejsce.
pieniądze. Ale to nieznajomość prawa szkodzi.
Pan nie...
Ale nieznajomość prawa
Wie pan, jakie
No,
szkodzi.
Ja panu powiem tylko tyle. Wie pan, jakie jest prawo? Jeżeli wpłyną na pana konto jakieś środki pieniężne, które trafiły do pana przypadkiem. Nie to, że ktoś celowo wysłał, bo z panem się tak umówił, tylko
trafiły tam przypadkiem pan?
ale te środki nie trafiły, bo te środki zostały zwrócone. Te środki zostały zwrócone od razu. To one nie trafiły nawet, proszę pana.
Gdzie nie trafi?
Rozumie pan? No, na konto.
Nie trafiły na pana konto, tak?
Bo zostały zwrócone, a konta zostały poblokowane. Rozumie pan?
Ale pan mówi o chwili obecnej, a nie co było miesiąc temu.
Co było miesiąc temu, to powiedziałem panu, to była jedna, jednorazowa sprawa i tyle. Potem mi zostały konta zablokowane i wszystkie środki zostały z-
Nie była jednorazowa.
No ale to
Nie była, nie była
zwrócone.
jednorazowa
jednorazowa.
sprawa, y, którą pan wspomniał, czy też wielorazowa, mniejsza o to, y, tak samo się jej to prawo tyczy, jak każdej innej.
No ja rozumiem. Rozumiem, no dobrze, to w takim razie proszę, nie wiem, kierować się na drogę sądową, ja nic nie jestem w stanie poradzić, ja
Więc
My,
tylko mogę też zgłosić. Tak samo, tak samo na policję, no, zostałem oszukany, no.
pan, pan nie rozumie, nie rozumie
Naszej działalności, ani nie rozumie pan.
No ja rozumiem, rozumiem.
tego telefonu. Nie, nie rozumie, bo pan,
Pan mówi, że na, na drogę, drogę prawną. Ale my nie, nie zostaliśmy w żaden sposób oszukani. My copimy takich ludzi.
Ale ja zostałem oszukany, rozumie pan. Ja nie jestem oszustem, tylko jestem oszukany, rozumie pan.
Ale według prawa jest pan współwinny. Pan prał pieniądze. Rozumie pan?
Ja nie byłem, nie byłem świadomy tego, że takie coś ma miejsce w ogóle. Mi to po prostu wszystko wyglądało normalnie.
jeżeli
Jeżeli małe dziecko przejdzie na pasach na czerwonym świetle, bo nie jest świadome, to rodzice i tak mogą dostać mandat.
No okej, no to najwyżej dostaną, to co ja zrobię? No to proszę się kontaktować z moim adwokatem. Do widzenia.
Dobra, do widzenia.